Moi drodzy, dzisiaj kolejny dzień, który jest poświęcony bieganiu. Reprezentanci tych nacji tutaj z rejonu Gąbina i okolic, ze szkół, którzy lubią biegać, którzy lubią aktywność fizyczną, się spotkali na rynku w Gąbinie.
5 maja na rynku w Gąbinie mamy drugą dla nas edycję Polska Biega. Dla nas, bo rok temu gościliśmy tutaj ekipę dowodzoną przez Roberta Korzeniowskiego, a dzisiaj w Gąbinie na rynku Polska Biega z samym Maciejem Kurzajewskim. Gorące brawa! Ania, pani Ania Pawłowska, Pojawa, maratonka, uczestniczka również sztafety Polska Biega 2008, specjalnie do nas tutaj przybyła i przyprowadziła sztafetę Polska Biega do Gąbina. I tak w kolejności dalej będę prezentował. Gorąco witamy pana Romana Bodyla. Witamy serdecznie również uczestnika maratonów, półmaratonów. Witamy serdecznie, uwaga, po raz drugi, pewnie niektórzy już poznali, bo w zeszłym roku był z nami pan Paweł Kącki. Dziewczyny pamiętają, dziewczyny pamiętają, był z nami tutaj. Tak jest. I uwaga, witamy, tak na przemian będzie tym razem dziewczynę, również maratonkę i półmaratonkę, panią Sabinę Mirlak. Gorąco witamy. Witam również bardzo serdecznie Aleksandra Dzięciołowskiego, reportera TVP Sport, również uczestnika sztafety Polska Biega 2008, która odwiedziła Gdynię. Serdecznie, serdecznie witam. No właśnie, mówi, szkoda, że nie Gąbin. No, pięknie i miło. Tak jest. To się okaże na górze. Zapraszamy za chwilę. Moi drodzy, bardzo serdecznie witam również panią Justynę Kowalczyk, uczestnik sztafety Polska Biega 2008. Serdecznie witam Marcina Stachurę, maratończyka. Aha, inny kierunek. Miałem tutaj go wpisanego, ale pozdrawia Gąbin od samego szefa. Dobrze, czy nie pokręciłem? Mamy jeszcze kogoś? Ania, ano na samym tutaj górze jest. Witamy gorąco Ania Balbus. Sztafeta Polska Biega 2009 w Gąbinie. A co ja już będę dłużej mówił? Oddaję głos samemu Maciejowi Kurzajewskiemu, szefowi tej wspaniałej ekipy.
Witam Państwa serdecznie. Przyprowadziłem do Gąbina najlepszą z najlepszych sztafet. Cztery sztafety dzisiaj wystartowały z geograficznego środka Polski, czyli z miejscowości Piątek. I ponieważ w zeszłym roku Gąbin zapisał się złotymi zgłoskami na trasie sztafety Polska Biega 2008, przykazano nam, że mamy przyprowadzić najlepszych z najlepszych do Gąbina, by uhonorować to miasto. I to są maratończycy, wspaniali ludzie, znakomici sportowcy, kochają sport i chcą tą miłością do sportu, a przede wszystkim do biegania zarazić wszystkich Polaków. Przede wszystkim Was, kochani. Bardzo pięknie dziękuję za to znakomite powitanie w Gąbinie. Dziękuję młodzieży, młodym ludziom, którzy nam towarzyszyli tutaj przez dobre 3-4 kilometry jeszcze przed Gąbinem. Bardzo Wam pięknie za to dziękujemy. Nasza sztafeta zmierza do Suwałk. Biegun zimna polskiego. Mamy nadzieję, że powita nas gorąco.